Chcesz mieć nową, wspaniałą pracę? Jeśli tak, to zapraszam Cię na webinar pod tytułem Trzy rzeczy, które możesz zrobić dziś, by zdobyć zaproszenia na rozmowy kwalifikacyjne do pracy marzeń w przyszłym tygodniu. Na tym webinarze powiem Ci między innymi o tym, jak właściwie zdobyć taką pracę, jaka jest odpowiednia dla Ciebie, pracę, jakiej pragniesz, pracę, jakiej chcesz, bo nie jest sztuką zdobyć pierwszą lepszą pracę, ale sztuką jest rzeczywiście, żeby ta nowa praca była taką dającą Ci spełnienie, spełniającą Twoje aspiracje, rozwijającą, no i taką, w której możesz odcinać kupony od tego, co już potrafisz i zarabiać dobrze. Poza tym powiem Ci o tym, co poprawić w Twojej aplikacji. Powiem Ci też o kardynalnych błędach, jakie osoby popełniają, pomimo tego, że no dziś już mamy doskonałą wiedzę na temat tego, jak pisać aplikacje do pracy. To niektórzy tworzą takie archaiczne C V, które sprawiają, że no, nie mogą się przebić, nawet czasami do żadnej pracy, nie mówiąc o tej e, wspaniałej. To, co Ci powiem, spotęguje Twoją efektywność, jeśli oczywiście przyjdziesz i to wdrożysz. A po trzecie opowiem Ci o metodach hakowania pracy marzeń, czyli o tym, jak przechwycić oferty, nim znajdą się w portalu z ogłoszeniami o pracę, nim znajdą się u pośredników, nim znajdą się na stronach pracodawców, czy w rękach Twojej konkurencji. Jeśli to brzmi jak coś dla Ciebie i masz palące pragnienie faktycznie zdobycia swojej pracy marzeń, to zapraszam Cię serdecznie. Link do webinaru jest obok tego wideo. To spotkanie odbędzie się wieczorową porą, wyjątkowo, <laughs> więc możesz skorzystać nawet po pracy, kiedy już trochę atmosfera dnia opadnie. <laughs> Jeśli chcesz się zobaczyć, porozmawiać więcej o tych tematach, to kliknij w link obok wideo. No i mam nadzieję, że się widzimy. A jeśli jesteś jedną z osób, która już cieszy się swoją świetną pracą, to pewnie wiesz, jakie to wspaniałe uczucie. Dlatego też bardzo Cię proszę, przekaż to zaproszenie Twoim znajomym, którzy być może w tej chwili męczą się ze zdobywaniem odpowiedniej pracy, frustruje ich brak wyników i marnują swoje talenty, podczas kiedy mogliby już się pracować. Jeśli znasz kogoś takiego, przekaż mu proszę zaproszenie. Jeśli Ty chcesz skorzystać, to oczywiście zapraszam i widzimy się już wkrótce.